Hologramowy świat. Nerw błędny. Od jakiegoś czasu krążę po układzie nerwowym. Idę sama, gdyż odłączyłam się od Kseny, kobiety android i protestujących mutantów. Nie mam siły na roztrząsanie spraw hologramowego świata. I chyba dopadła mnie jakaś depresja, niemoc, bo łzy spływają po policzkach, jakby chciały utworzyć rzekę, którą popłynę wprost do mojego pokoju. Kto wie, myślę z goryczą. Może byłoby to jakieś rozwiązanie. Powoli przesuwam nogi w nieznanym mi kierunku.
Kim jesteś i co tutaj robisz?
Postać hologramowej kobiety w sędziwym wieku zagradza mi drogę. Nadgarstkiem przecieram oczy i obejmuję ją wzrokiem. Jest elegancko ubrana. Ma na sobie bordową sukienkę z falbanami, pośród których migocze srebrny medalik. Czuję, że otacza ją jakaś pozytywna energia, która otwiera moje wnętrze. Jestem człowiekiem z XXI wieku. Znalazłam się tu przypadkiem i nie umiem wyjść. Może potrafisz mi pomóc?
Ciężkie chwile otwierają nam oczy na ważne sprawy, których wcześniej nie mogliśmy dostrzec.
Kobieta przygląda mi się uważnie. Chcę wrócić do mojego świata. Ktoś zabrał mi wszystko, co miało dla mnie sens. Tłumaczę, jakby od niej zależało moje być albo nie być. I nagle zatrzymuję wzrok na jej pomarszczonej twarzy. Pewnie masz własne problemy i nawet nie rozumiesz, o czym mówię. Z rezygnacją odwracam głowę.
Rozumiem więcej, niż ci się wydaje.
Kobieta wchodzi mi w słowo.
Skończyłam medycynę i chciałam poświęcić się pracy naukowej.
Zaczyna opowiadać.
Ale wybuchła wojna. W 1938 roku faszyści zakazali Żydom pracować i uczyć się na włoskich uniwersytetach. Zostałam sama pośród wrogów.
To niemożliwe, ale widzę łzę podobną do mojej, która spływa po policzku hologramowej kobiety.
Nie pozwoliłam im zniszczyć mojej pasji.
Ciągnie dalej.
Utworzyłam tajne i prowizoryczne laboratorium we własnej sypialni.
Naprawdę? Spoglądam na nią z niedowierzaniem. Potwierdza ruchem głowy. I co, odkryłaś coś w tym laboratorium?
Tak, NGF, nerwowy czynnik wzrostu. To białko, które stymuluje wzrost i wydłużanie wypustek nerwowych. W 1987 roku za to odkrycie otrzymałam Nagrodę Nobla.
Kim jesteś? Pytam, jeszcze raz obejmując ją wzrokiem.
Pamięcią Rity Levi Montalcini, która była włoskim neurologiem i neurobiologiem i chyba najdłużej żyjącym uczonym na świecie, bo zmarła w wieku 103 lat.
Kobieta przesuwa się nieznacznie, a ja dostrzegam za jej plecami jasną otchłań. Czyżby skończyła się droga? Gdzie jestem? Rozglądam się wokół i nagle przechodzą mnie ciarki. W bezkresie dryfuje most. Jest długi, wąski, faluje jak nić. Nie widzę przęseł, punktów podparcia, a nawet poręczy.
Dotarłaś do metafizycznej części nerwu błędnego.
Nerwu błędnego? Powtarzam bezwiednie.
To najdłuższy nerw w organizmie człowieka. Łączy mózg z sercem, ale także z płucami, przewodem pokarmowym, gruczołami i innymi narządami wewnętrznymi.
Ale ten most jest przerażający. Strach na niego wejść.
To fakt. Nie każdy potrafi, gdyż przeprowadza przez własne wnętrze.
To co teraz mam zrobić? Znalazłam się w pułapce. Nie wejdę na niego.
Możesz skorzystać z pomocy własnego klona.
Czuję na swojej twarzy jej przenikliwy wzrok. Mojego klona? Powtarzam znowu, a przed moimi oczami ukazuje się postać kobiety, która odjeżdża szklanym tunelem i patrzy mi w oczy.
Tak. On potrafi wiele. Może przeprowadzić cię przez hologramowy świat i wyprowadzić z niego.
Nie wiedziałam. Ksena kobieta android nie wspominała o takiej możliwości. Ale gdzie go mogę odnaleźć?
Musisz wejść na most.
Kobieta wskazuje kierunek dłonią.
Zamknij oczy. Zanurz się we własnym wnętrzu i przywołaj go. Uaktywnisz wtedy układ nerwowy przywspółczulny.
Zerkam w otchłań. Cienka kładka podjeżdża bliżej, a ja boję się. Strach paraliżuje moje ruchy.